Zupełnie inaczej sytuacja wyglądała w roku 15, kiedy był faktyczna presja na granicę, jeżeli chodzi o kryzys migracyjny, gdzie po prostu rzeczywiście migranci szturmowali granice Europy. I oczywiście, żebyśmy się też dobrze zrozumieli, czy tam maczali w tym czasami palce jacyś źli ludzie? Oczywiście, że tak, no bo się pojawili przemytnicy, Ruscy to we wszystkim zawsze maczają ręce, ale to nie było tak, że to było całkowicie, że tak powiem, sprowokowane przez Rosjan czy Białorusinów. I w tym kontekście jakby tamten kryzys migracyjny miał inny charakter. Notabene moim zadaniem wtedy było głównie to, żeby wpisać w dokumenty unijne, pan pytał, skąd te papiery, właśnie tu między innymi przyniosłem te papiery, żeby wpisać w dokumenty unijne coś takiego, że jeżeli my będziemy tymi, którzy będą przyjmowali Ukraińców, bo 2014-15 rok, no to też przecież zaczął się ten pierwszy konflikt, to my powinniśmy być wyłączeni z jakiejkolwiek relokacji, bo my zrobimy swoje na Ukrainie. I tłumaczyliśmy to naszym partnerom, my jesteśmy państwem frontowym i odczepcie się od nas, jeżeli chodzi o innych migrantów, dlatego że my po prostu będziemy się zajmowali Ukraińcami. A więc zupełnie czym innym jest rok 21, 22, 23, dlatego że tam na granicy powoli eskaluje zupełnie innego rodzaju problem, który na początku wygląda jak migracja, a później widać, że jest w 100% i znowu Ruscy maczają w tym palce i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I nagle widzimy, że z miesiąca na miesiąc, mniej więcej od końca 22, 23 roku, robi się to 100-procentowa wojna hybrydowa, gdzie ci ludzie są zapraszani, transportowani na te granice po to, żeby destabilizować Europę.